Prezydent Kielc spotkał się z uczniami kieleckich szkół ponadgimnazjalnych. Młodzież z kilkunastu placówek przepytywała Wojciecha Lubawskiego przez ponad 2 godziny.
To jest ósmy raz, więc po raz ósmy są bardzo podobne pytania. Jest dużo życzliwości, nie ma złośliwości, nie ma jakichś takich pytań, które by wprowadzały mnie w jakąś kłopotliwą sytuację. Także to bardzo mile spędzone 2 godziny.
Każdą szkołę biorącą udział w spotkaniu reprezentowało troje uczniów. Zadawali pytania dotyczące miasta i życia prezydenta Kielc. Sporo z nich związanych było z książką Małgorzata idzie na wojnę, którą Wojciech Lubawski napisał wspólnie z dziennikarzem Tomaszem Natkańcem. Nie obyło się także bez pytań związanych z życiem prywatnym gospodarza miasta oraz piastowanym przez niego urzędem.
Chcieliśmy zacząć to spotkanie pytaniami lekkimi, przyjemnymi, które rozluźnią całą sytuację. Jesteśmy zadowoleni z odpowiedzi pana prezydenta. Były jasne, klarowne i wyczerpujące.
Prezydent odpowiedział na pytania dotyczące sukcesów w tegorocznych wicemistrzyni Polski. Chodzi o Koronę Handball i brązowych medalistów Vive Targów. Sukces Korony Handball przeczuwał, ale też nie do końca. Natomiast zrobili zespół Vive Targi Kielce pod wodzą Pawła Tatarskiego zrobiło niespodziankę dla pana prezydenta.
Spotkaniu prezydenta z uczniami, które tradycyjnie odbyło się w Domu Środowisk Twórczych, towarzyszyły występy młodych artystów z kieleckich szkół.